LEGO Buduj z wyobraźnią od wydawnictwa Ameet to zestaw, który zawiera aż dwie książki i pięćdziesiąt elementów LEGO. Tak prezentuje się w środku, wszystko jest bardzo ładnie zapakowane. Mamy te dwie książeczki oraz woreczek z klockami. Jest ich tutaj dość sporo, a fajną rzeczą jest to, że dodatkowo otrzymujemy separator. W pierwszej książeczce znajdziemy śmieszne historyjki i opowiadania oraz podpowiedzi dla budowniczych LEGO. I te podpowiedzi nie sprzydadzą wam się tylko i wyłącznie przy tej zabawie z tą książką, ale także i w przyszłości, kiedy będziecie budowali własne konstrukcje z LEGO. Książka jest poprowadzona naprawdę przyjemnie. Druga to trzydzieści jeden stron zadań. Wow, naprawdę dużo będziecie mieli co rozwiązywać, jeżeli zakupicie sobie ten zestawik. A wśród tego znajdziecie takie zadania jak szukanie różnic lub odnajdywanie dobrej drogi w labiryncie. Elementy, które znajdziemy w woreczku, są nastawione głównie ku pojazdom, bo taki tytuł nosi też ta książka. LEGO Buduj z wyobraźnią pojazdy. Oprócz tego wszystkiego przygotowałem także dla was konkurs, w którym wygrać możecie książkę LEGO Buduj z wyobraźnią Stworki, czyli drugą wersję tej samej książki, tyle że nastawioną po prostu na stworki. Aby wziąć udział, musicie subskrybować mój kanał, zostawić tutaj łapkę w górę, a w komentarzu napisać jakieś imię dla własnego zmyślonego stworka. Wyniki pojawią się za tydzień w zakładce społeczność na moim głównym kanale. Bardzo dziękuję wydawnictwu Ameet za wysłanie tych książek do recenzji, a wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia!